Kobo wypadło świetnie. Czy Sensique też mnie zachwyci? Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na test kosmetyków Sensique, czyli kosmetyków, które są dostępne w naturze. Mi udało się je kupić w promocji jeden plus jeden za złotówkę, jakoś tak, w każdym razie wyszło to bardzo korzystnie. Pytałam, czy chcecie właśnie test tej kolekcji w teście Kobo, świątecznej kolekcji Kobo, no i cóż, jest i test. Ja już nie przedłużam, pamiętajcie oczywiście o łapeczce w górę, subskrypcji, serduszku w komentarzu i testujemy. W kolekcji są dwa pudry. No i pierwszy z nich, który tutaj mam, to jest to Silky Veil i jest to puder, moi drodzy, pod oczy setting powder, czyli pod oczy puder utrwalający. Bardzo podoba mi się design, bo jest taki właśnie beżowy i mamy tutaj pięć gramów produktu. Z tyłu jest napisane, że jest to ultra lekki, sypki puder pod oczy, który wygładza skórę, matuje i utrwala makijaż. Nadaje spojrzeniu świeżości i promiennego wyglądu, zapewniając perfekcyjne wykończenie na co dzień. Także sprawdzimy za chwilę. Ja myślę, że też bym sprawdziła go na całą twarz. Mamy tutaj to fajne opakowanie, które według mnie jest najlepsze do każdego rodzaju pudrów sypkich, czyli właśnie z tą zatyczką, dzięki czemu te produkty się nie wysypują i nie ma tego strachu, że jak otworzycie, to nagle cały puder jest wysypany. O ile to używacie, <laughs> bo jak zostawicie niezamknięte, no to i tak ta szansa na wysypanie jest. Puder bardzo ładnie pachnie. Tak słodko. No powiem Wam, że bardzo ładnie, podoba mi się. E, tak tutaj wygląda, jeżeli chodzi o wieczko. Zobaczmy, jak wygląda swatch. O, bardzo mięciutki pod palcem, to dobrze wróży. No i zobaczmy na swatch. Mhm. O, bardzo przyjemny. Bardzo ładnie się rozciera, no i jak widzimy, tak delikatnie, o, odbija. Zdecydowanie, zobaczcie, że w tym miejscu bardziej ta skóra odbija światło, tutaj nie. Miał być to matowy produkt, ale pod okiem w zasadzie jest wskazane, żeby coś tam delikatnie odbijało. No bo tutaj, zobaczcie, ta skóra nie odbija. A tu, gdzie ten puder roztarłam, no to jednak widać ten blask. Nie wiem, czy uda się to uchwycić. O, tutaj trochę widać, że pomimo tego matu, który obiecują, to mamy tutaj takie drobne drobineczki, takie malutenie, nienieńkie. Stąd wynika właśnie takie odbijanie. Pod okiem to fajna opcja, fajna opcja, więc jak najbardziej na tak. O, widać tutaj te drobineczki malutkie, widzicie? A, uchwyciłam. Korektor doklepany, już nie powinien nigdzie tutaj być zebrany, także utrwalam. Swoją drogą nie kupujcie białych puszków, dlatego że one niestety, ale potem nie chcą się w ogóle dopierać po kilku użyciach. I zawsze taka beżowa poświata zostaje. No i dobra, tak to wygląda. No rzeczywiście, taki matowy efekt w sumie. Coś tutaj ten nos jest czerwony, zaraz sobie dołożę jeszcze korektor, ale tutaj pod okiem wygląda to całkiem nieźle. I tak się prezentuje ta okolica pod okiem i wydaje mi się, że teraz te drobinki też widać. O.
Tak to się prezentuje. A tak się prezentuje okolica jeszcze nieutrwalona. Bardzo jest tak mięciutko pod tym okiem, gdzie ten puder nałożyłam. I pudruję drugie oko. Także z tym matem to niekoniecznie się zgadzam, bo tutaj są te drobinki. Ale to akurat dobrze, jeżeli chodzi o tą okolicę pod okiem, bo to nie jest ym, jakaś taka duża drobina, nie jest tego też jakoś bardzo dużo, a fajnie odbija światło, przez co lepiej ono tutaj pracuje i też sprawia, że aż tak nie widać też różnych niedoskonałości tutaj pod tym okiem. Dobra, także tak to się prezentuje. Myślę, że widzieliście z bliska. No i zobaczymy, jak to będzie pracowało w ciągu dnia. Drugi puder jest już do twarzy i jest w takim ładnym różowo-złotym opakowaniu. Luminous Delight, czyli mamy tutaj sypki puder, prawdopodobnie rozświetlający. I mamy tutaj sześć gramów, czyli tylko jeden gram różnicy niż puder pod oczy, to mnie zdziwiło. Lekki puder sypki, który matuje skórę, utrwala makijaż i zapewnia naturalne jedwabiste wykończenie przez cały dzień. A tu mamy Luminous Delight. A tutaj mat. No dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Tutaj pod okiem też mat niby był, a delikatne drobinki właśnie widać. Więc może coś tutaj pomylili z opisami. Tu już opakowanie wygląda w ten sposób. Szkoda, że nie ma tego właśnie zamknięcia. Mamy tutaj naklejkę, którą sobie właśnie odkleję. No tutaj szkoda właśnie, że tego zamknięcia nie ma, bo z tymi pudrami sypkimi to niestety potrafi być problem. Ale dobrze też, że ta solniczka jest mniejsza, w sensie jest mniej tych dziurek, to zawsze mniej tego pudru wypada. No i zobaczmy, jak tutaj zapach. O, tutaj to nic nie czuję. A nie, jednak czuję. Jak tak zaczął latać. Podobny e, ten zapach, taki słodki, orzeźwiający troszeczkę. No ciekawy, bardzo ładny. Też czuję, że jest tak miękko pod palcem. Tutaj mam puder pod oczy, a tutaj sobie nałożymy ten puder. No bardzo taki satynowy, taki mięciutki pod tym, pod tym palcem. O, no też tak delikatnie odbija. Widzicie? Ciekawe, że mat obiecują. No a nazwa to jest jednak właśnie, że rozświetlający Luminous. I tutaj, hmm, czy ja tu widzę jakieś drobiny? Też są, ale takie turbo małe. Znowu będzie problem z pokazaniem na makro. To jest ten puder. I jest taki ładny, satynowy. Ale taką delikatną drobineczkę tutaj widzę, tylko taką strasznie maluteńką. Tak jak właśnie tam w tym pudrze pod oczy. No tutaj nic właściwie nie widać na tym makro. Więc naprawdę to jest takie malutkie, ale widzicie, że delikatnie właśnie odbija, delikatnie się świeci. Obawiałam się, że to będzie bardzo rozświetlający puder, że nie będę go w stanie nałożyć na całą twarz, tylko raczej na drugi puder delikatnie, ale tak wygląda to dobrze, więc drugą stroną puszka nałożę sobie Na twarz. Dzisiaj nałożyłam podkład zastygający. E, to znaczy Lovely Camouflage, czyli ten mój sprawdzony podkład, na którym większość rzeczy pierwszego dnia testuję. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo to nie jest łatwe, bo jednak on gdzieś tutaj już zaczął zastygać w międzyczasie. Także zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jutro przetestuję na innym podkładzie, na czymś takim, co nie zastyga. Prawdopodobnie na Lovely Fresh and Juicy, bo to też taki mój standard. No i ładnie to wygląda. No daje taki efekt matu trochę, ale to nie jest taki płaski mat. Podoba mi się to, co widzę, bo tak delikatnie odbija, ale to nie jest właśnie takie świecenie jak choinka, czego ja bardzo nie lubię w tych pudrach, e, gdzie no, ostatnio testowałam na przykład puder rozświetlający od mm, Eveline i tam jest po prostu choinka, tam jest to po prostu rozświetlacz, także to jest, to jest duży minus. Delikatne drobiny lubię, ale nie takiego turbo mocnego glow, bo tego się właściwie według mnie używać nie da. No a tutaj jest ładnie. Zobaczymy, jak z właśnie utrwaleniem tego, czy nic tutaj się nie będzie świeciło jakoś bardzo mocno. E, już Wam pokazuję z bliska. Tutaj jest ta strona przypudrowana, tutaj jest strona nieprzypudrowana i mam wrażenie, że ta strona przypudrowana wygląda też lepiej. Chyba krycia trochę dodaje. Chociaż nie wyglądał ten puder na jakiś taki mm, z kolorem. No zobaczcie, tutaj więcej zaczerwienień widać, tutaj mniej. Więc no fajnie, fajnie, dobrze to wygląda. I spójrzcie z bliska tutaj na czole. Fragment przypudrowany, fragment nieprzypudrowany. No i tutaj lecimy dalej. I tu strona nieprzypudrowana. No tutaj, tutaj wydaje mi się, że też ładnie to wygląda właśnie z pudrem. No nieźle, nieźle.
I puder już na całej twarzy. I wydaje mi się, że to, że gdzieś tam po tej jednej stronie mniej było widać zaczerwienień, to jest właśnie kwestia tego, że ten puder ładnie, delikatnie odbija. No, super to wygląda. Delikatny taki blask. Dla mnie to nie jest matowy puder, to jest taka satynka, bo delikatnie właśnie odbija, ale bardzo ładnie to wygląda. Mamy tutaj lekki zapach, tak samo przy tym mm, pudrze pod oczy. Mamy bardzo lekki zapach, ale bardzo ładny. No na razie takie pierwsze wrażenie mm, jest pozytywne, zobaczymy, jak się to po prostu utrzyma. W kolekcji jest też rozświetlacz. Mam, więc zaraz go nałożymy, ale najpierw zrobimy makijaż oka. Zazwyczaj robię makijaż twarzy cały, ale mamy tutaj sypkie pigmenty. Więc jeżeli coś się osypie, to łatwiej mi będzie to ogarnąć jeszcze z twarzy, zanim nałożę konturowanie. I mamy właśnie kolekcję Luminous Delight. No i zastanawiałam się, czy wziąć jeden odcień, czy oba, które są dostępne i stwierdziłam, że skoro jest ta promocja jeden plus jeden, to wezmę sobie oba te odcienie i Wam pokażę. Mamy odcień zero jeden Shine i zero dwa Gleam. I mamy tutaj opis: błyszczący pyłek do oczu, który nadaje powiekom intensywny metaliczny blask. I tak naprawdę to tyle. Generalnie już trochę miałam do czynienia z produktami od Sensique do oczu, jeżeli chodzi o błyski i My Secret też. Gdzieś tam raczej nigdy mnie to nie zawodziło. Mamy tutaj zabezpieczenie. Więc zobaczmy, no wygląda to tutaj przepięknie. Zaraz zobaczymy.
Trzeba uważać, żeby się nie wysypało. Więc otworzę sobie tylko troszkę. O mamo! Dobra, to przepięknie wygląda. Już Wam pokazuję. Na przebitce, ale tego to nie mogę otworzyć. Czy on jest zaklejony? Nie. Co jest grane? Tutaj mamy kolor zero jeden Shine. Coś pięknego. Wow. A tutaj mamy odcień zero jeden Gleam. No nie no, cudeńko. Tutaj mamy, zobaczcie, zero jeden. Ile to ma kolorów w sobie, i złoto, i róż. No nie no, coś pięknego. A tutaj mamy tę zero dwa, to jest taki zdecydowanie chłodny kolor i też zobaczcie, jak to się mieni. O wow, no cudo. Piękności. Tak to wygląda, powiedzmy, że z daleka. Przepiękne. No to jest po prostu cudowny pyłek. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało na oku. Wydaje mi się, że lepiej by to było nałożyć na jakąś bazę klejącą, dlatego że no to się przesuwa. Ale spróbujemy dziś tak nałożyć na sucho, żeby zobaczyć, czy to się w ogóle da. No ale coś pięknego. Ale z tym drugim opakowaniem coś było, słuchajcie, nie tak. Chyba na produkcji no zakręcili zbyt mocno, bo kombinerkami dopiero poszło. Więc masakra. A jedynka normalnie się otworzyła, więc coś pewnie trafiłam na jakiś taki słabszy <laughs> kosmetyk, na słabsze opakowanie, mocniej dokręcone. Dobra, zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Tak jak mówię, dzisiaj nałożę te błyski bez żadnej bazy, bo też nie mamy napisane, żeby nakładać na bazę. Być może w mm, opisie to jest i to już widzieliście, ale tutaj na opakowaniu nie ma, więc po prostu nakładam to w ten sposób. Jutro spróbujemy na bazę i na pewno to będzie mocniej widoczne, mocniej się będzie kleiło, ale no i tak moim zdaniem robi teraz wrażenie. Ojej. No ten odcień po prostu jest czadowy. Coś pięknego. Coś cudnego. Ojej. Bardzo mi się podoba to połączenie i złota, i tego różu. No cudno. No cudne, cudne. Ale spodziewam się, że to się będzie osypywało <laughs> w ciągu dnia. Nie, nie spodziewam się niczego innego, natomiast mm, może mnie to pozytywnie zaskoczyć. No i teraz nakładam ten odcień numer dwa, czyli ten odcień, który jest po prostu chłodniejszy tutaj do wewnątrz. O, tak sobie po prostu wklepuję. Ale mówię, to takie produkty, które no gdzieś tam lepiej nakładać na bazę. O, ale sobie przetestujemy i tak, i tak. No ja jestem po prostu zachwycona. Kupiłam jeszcze taką małą paletkę, ale ją wrzucę do któregoś testu innego. Paletkę cieni, taką małą. Ona już nie była z tej kolekcji, tylko po prostu ją dobrałam. Może coś jeszcze domówię i będzie taki kolejny test Sensique. Dajcie znać, czy chcecie.
Właśnie też testy tej marki, ale myślę, że tak po tym, co ostatnio widziałam. No natomiast to, jak to wygląda, to jest po prostu coś pięknego. Ta dwójka aż takiego szału na mnie nie robi, jeżeli chodzi o ten e, chłodniejszy, mm, bo ta jedynka jest bardziej wielowymiarowa, taka od razu widoczna, bo na makro wielowymiarowość jest i tutaj, i tutaj, ale tak gołym okiem to ta wielowymiarowość jest bardziej widoczna w tym ciepłym odcieniu.
No zobaczcie, ja jestem totalnie zachwycona. Bardziej tym, ale ten też jest bardzo ładny. Natomiast ten, coś pięknego, coś po prostu cudownego. No i to nie są drogie kosmetyki. Bardzo się mało mówi o tych markach. No czad. Cudo.
I tak prezentuje się oko już z kreską i z tuszem. No ja jestem zakochana w tym zero dwa. Cudny. No i ten srebrny też jest fajny. Fajne, że w ogóle są takie piękne iskiereczki. Jak nałożycie jeszcze mniej, to będzie to jeszcze fajniejszy, taki subtelniejszy efekt, a jak nałożycie więcej, to będzie jeszcze intensywniejszy. No jak to właśnie z takimi produktami. No jestem zachwycona, że trafiłam na tę kolekcję. Przechodzimy do ostatniego kosmetyku właśnie w tej kolekcji. Jest to Luminous Delight Luster Shot. Teraz do mnie tak trafiło, że Luminous Delight to pewnie nazywa się cała ta kolekcja, a ten... Aha, no dobra, no to może być, że ten puder będzie matowy, bo tutaj mamy Loose Powder, a Luminous Delight po prostu się nazywa ta kolekcja. Natomiast, no te drobinki tam są widoczne, delikatniutkie, malutkie, więc gdzieś tam e, to współgra z nazwą. Czy to jest zaklejone gdzieś? Bo znowu nie mogę otworzyć. O, dobra, poszło. I mamy tutaj napisane mieniący się milionem drobinek rozświetlający toper do twarzy i oczu. O, do oczu też można użyć. No to super. I zobaczcie, jak on wygląda. Przepięknie. Nie wiem, czy lepszy nie będzie jednak do powiek, bo taki jest bardzo żółty, ale zaraz zobaczymy. Mamy takie przepiękne drobineczki. Nie jest jakiś bardzo miękki, nie jest bardzo suchy. A tak mówię o tym żółtym, dlatego że zrobiłam już swatch. No i swatch się prezentuje w ten sposób i mamy tutaj bardzo żółty taki mm, kolor, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Może być dobrze, a może być źle. <laughs> Zobaczymy.
Biorę pędzelek. No i zobaczymy. Może najpierw nałożę mało. Okej. Słabo się transferuje. O, no i teraz trochę lepiej. Ale czy ja wiem, czy to jakoś tak bardzo mocno błyszczy? Nie, no trochę błyszczy, trochę błyszczy. Dobra, może nie złapał światła tutaj. O, no i teraz się blask pojawia, także trochę więcej trzeba go nałożyć, bo to są właśnie takie małe drobinki. To już też myślę, że widzieliście. No ładnie to wygląda. Dobra, bałam się, że będzie bardzo tak żółto. Nie tyle złoto szampańsko, co żółto. A tutaj wygląda to właśnie tak ładnie ciepło. Ten taki złoty kolor widać. Zaraz Wam pokażę z bliska, bo widzę w lusterku, a to się często nie zdarza. O, ale już wiem, że on nie jest jakiś taki bardzo niebezpieczny, więc można nakładać nawet ciężką ręką.
O, no powiem, że mi się to podoba. Ciekawie to wygląda. Na tym różu to taki rose gold wyszedł. Jak przyciemnię, to myślę, że to złoto bardzo wychodzi. O. A tak to wygląda, jak jest jaśniej. No też to złoto jest widoczne, ale bardzo mi się podoba. Nie mam takich za bardzo właśnie rozświetlaczy, które na mnie wypadają właśnie tak ciepło. I tak po swatchu to się bałam tego efektu, a tutaj bardzo mi się podoba. Ładnie to wygląda, więc no jestem tutaj na razie na tak. A tak prezentuje się ten rozświetlacz z bliska. Bardzo dużo złotych drobinek, no mega ładnie. Także tak prezentuje się ten makijaż. Jestem bardzo na razie zadowolona. Myślę, że fajne są te kosmetyki, nie są jakieś też bardzo drogie, więc gdzieś tam mają potencjał. Zobaczymy, jak się to wszystko utrzyma. Natomiast generalnie na ten moment mi się bardzo podobają, także widzimy się za kilka godzin. Minęło siedem godzin i słuchajcie, jest czad! Przepięknie tutaj to wszystko wygląda. Dzisiaj mam taki spokojny dzień, jutro przedłużę ten test i zobaczę, co się będzie działo. Czy tutaj to sebum jeszcze nie wyjdzie mocniej, ale tak mi się podoba ten rozświetlacz. On ma takie drobineczki właśnie, ale złote, no takiego pięknego, takiego rozświetlacza mi brakowało, żeby coś było na mnie ciepłe i było takie właśnie drobinkowe. Ojejku, bardzo mi się podoba. A przy okazji nie przyciemnia, więc to jest fajne, bo tutaj bazy kolorystycznej w zasadzie nie ma. E, więc czad, jeżeli chodzi o te pyłki, to wcale się praktycznie nie osypały. Jak na to, że nałożyłam na suchą powiekę, tak jeszcze patrzę, to nic tutaj się nie dzieje, więc przepięknie wyglądają, <laughs> wszystko mi się podoba. E, te pudry, czad. Co prawda, wiecie, ja nie jestem człowiek puder pod oczy osobny, <laughs> raczej nakładam to, co nakładam na twarz, ale bardzo fajnie tutaj to wygląda. To jest korektor dzisiaj Fresh and Juicy od Lovely, tutaj ostatnio też testowałam, e, bo kupiłam nową sztukę, to też Wam zostawię, możecie zobaczyć. Bardzo ładnie wygląda, wydaje mi się, że nawet lepiej niż z tym pudrem Paese, który zazwyczaj stosuję, on jest na twarz, więc tutaj naprawdę fajnie działa, no ale przede wszystkim tutaj ta twarz, ten sypki. No czad jest po prostu, przepięknie, no trzyma mat, tak bym powiedziała. Czy wszystko omówiłam dzisiaj? Tak, wszystko omówiłam dzisiaj, więc widzimy się po prostu jutro. Witam Was w drugim dniu testu i powiem Wam, że jeszcze na zewnątrz jest y, ciemnawo, więc lecimy szybciutko, bo też muszę zaraz wychodzić i dzisiaj nakładam wszystko gąbką, także zaczynam od tego mm, pudru pod oczy. Już sobie tutaj korektor doklepałam przed sekundą dosłownie. I dziś sprawdzimy sobie tę formę aplikacji. Zobaczymy, bo czasami niektóre pudry sypkie lepiej się nakłada właśnie gąbką, czasami lepiej nakładać mm, właśnie puszkiem, czasami <laughs> lepiej pędzlem, no różnie to bywa, różne są mm, właśnie takie produkty, więc sprawdzimy, jak dziś wypadnie trwałość tych kosmetyków e, właśnie gąbeczką, bo wczoraj puszkiem wypadło po prostu genialnie, także dzisiaj trochę może więcej nawet tego pudru nałożę i zobaczymy, jak ten mat zostanie utrzymany. Powiem Wam, że bardzo mi się podoba ten zapach tych pudrów. Tak ładnie, świeżo pachną.
Więc to jest mega fajny plus. I moi drodzy, mamy jednak nowy produkt dzisiaj, dlatego że ja wczoraj zapomniałam o tym, że jest jeszcze jeden rozświetlacz w tej kolekcji. Jest to Loose Highlighter, czyli właśnie sypki rozświetlacz. Mamy tutaj pięć gramów. Rozświetlacz sypki, który dodaje skórze promiennego blasku. Jego delikatna formuła zapewnia subtelny efekt świetlistej cery, idealny do podkreślenia kości policzkowych i innych partii twarzy. Zobaczymy, jak to wypadnie. Mamy tutaj właśnie taką samą sytuację, takie samo opakowanie jak w przypadku tego pudru pod oczy. I tutaj mamy naklejkę. Zobaczymy. Dobrze, że zauważyłam. Jakoś tak zlał mi się ten rozświetlacz z pudrami po prostu tutaj. No, taki ciemnawy. Już Wam pokazuję. U, ale ładnie wygląda. Ładnie błyszczy. Hmm. A tak wygląda z bliska. No ładne te drobinki. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także mam tutaj pędzel. On się tutaj już rozkleja, ale i tak go lubię. I nakładam taki minimum. Uuu, no, robi taflę. Ładny. Zobaczcie. Spokojnie mogę nałożyć jeszcze troszeczkę. Ładnie odbija. Zobaczcie efekt takiego mokrego policzka. Mhm. Fajnie to wygląda. O. Tu chyba lepiej nawet trochę widać go, bo mocniej łapie światło, ale mega ładny. Jeszcze trochę go sobie nałożę. O, moc. Mm. Trochę go mocniej jeszcze rozetrę. Tutaj na trochę większy obszar, żeby ładniej wyglądał, bo to jest jednak sypki rozświetlacz, to trochę inaczej. Z tego tła rezygnuję, jak tylko się kończy, skończą święta, bo no widzicie, co się dzieje, nie umiem tego opanować. No cóż, a tak ten rozświetlacz się prezentuje. No ładny jest. Uważam, że jest ładny. Czy ma jakąś bazę? Zobaczcie. Myślę, że z tą bazą jest ok, nie ma jakiejś tragedii. Tak jak patrzyłam na to, to myślałam, że będzie gorzej, a tak to nawet ładnie jest. Hmm? Nie jest źle, nie jest źle. Natomiast chyba wolę ten jednak drobinkowy, bo jednak jest taki jaśniejszy, bo tam nie ma bazy w sumie. O, może w ten sposób, tam są drobiny. Dobra, to teraz nakładamy sobie te cienie i zrobimy sobie tak samo jak wczoraj. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało dziś, e, dlatego że nie mam żadnej bazy takiej pod glittery. Coś muszę kupić, bo mi się pokończyło. Także nakładam sobie jedynkę tu na zewnątrz. Ona jest piękna. Złoto-różowa. Taki multichromek.
O. No i naprzód drugim pędzlem nakładam sobie odcień jeden, też nie za dużo, bo tutaj mi się trochę za dużo nabrało i teraz mam wszystko w tym pyłku. Ale w sumie spoko, bo jak ten pyłek się będzie utrzymywał tak, nie będzie jakoś bardzo um, się osypywał, no to z bazą będzie tylko lepiej. Dziś bez kreski, zobaczymy, jak się to będzie trzymało. No i tak się to prezentuje, tylko z tuszem. No ja jestem zachwycona tymi drobinami. Tutaj nałożyłam, tutaj nałożyłam więcej tego srebrnego, bo to nawet widać. Tutaj na tym drugim oku nałożyłam mniej, tutaj są takie tylko delikatne drobiny. Zobaczymy, jaka będzie różnica w osypie. I tak się to prezentuje, także widzimy się za kilka godzin już na podsumowaniu. No ten rozświetlacz bardzo mi się podoba. No, ładny jest, ładny, ładnie błyszczy, także też jest, myślę, że na plus. Widzimy się po jedenastu godzinach i to wygląda w ten sposób. No te pudry są po prostu, po prostu genialne. Nasypałam sobie trochę więcej, więc pokażę Wam tak. Ten puder do twarzy, no coś pięknego. I pomimo tego, że gdzieś tam tę drobinkę maluteńką widzę, ale wręcz prawie nieuchwytną, która daje takie fajne, satynowe wykończenie, to rzeczywiście ten puder trzyma mat. No zobaczcie. I to nieważne, czy nakładałam puszkiem, czy gąbką. Tu się może trochę bardziej świecę, ale nadal. No, wow. I dzisiaj miałam korektor z Paese, który czasami potrafi mi się tutaj zebrać troszkę, na tym tutaj mimicznym, na tym tutaj miejscu, gdzie mi się załamuje skóra po tylu godzinach, a tu no jest po prostu czysto. Jak ja nie jestem człowiek puder inny pod oczy, tak ten puder mam ochotę używać. Jeszcze go sobie przetestuję na całą twarz. Jak chcecie, to gdzieś tam wcisnę ten test jeszcze. I dołożę wtedy tę paletkę, którą kupiłam z Sensique. Jeszcze mam e, kilka produktów z Sensique, co sobie kupiłam, więc jeszcze tę paletkę tam dołożę, bo dzisiaj jednak zostaję przy tej, przy tej właśnie, przy tej właśnie kolekcji najnowszej, o, w ten sposób. Także jak patrzę, jak ten korektor wygląda, to jest on praktycznie idealny. Dopiero jak sobie tak gdzieś tam złapę, to trochę tutaj wiadomo, puszczają te załamania i trochę coś tutaj jest, ale generalnie jak mam tak te oczy z tym korektorem, to tutaj potrafi być to mocno widoczne, że właśnie korektor wszedł, a tak wydaje mi się, że tego nie widać w tym momencie. Jeżeli chodzi o te maluchy, czyli o te cienie, to pięknie się to trzyma. Wcale tutaj nie mam na twarzy tego wszystkiego. I słuchajcie, znalazłam jeszcze kawałek, kawałek bazy, kawałek bazy, trochę bazy od Mio.
I zobaczcie, tak to wygląda, tak wygląda różnica, kiedy tutaj mam na bazie te cienie, a tutaj mam bez. Jak widzicie, ta baza kolorystyczna się robi, dlatego że to się po prostu przykleja mocniej. Więc w ten sposób te cienie wyglądają. Już Wam pokazuję z bliska. Czyli tutaj robi się właśnie mm, taka baza, trochę więcej tego jest, a tutaj wtedy mamy takie iskiereczki bez tej bazy. Bo też tutaj po prostu się więcej przykleja, więcej nakłada, a tutaj mamy wtedy takie iskiereczki malutkie. Mi się w zasadzie bardziej podoba ten efekt iskiereczek i dla mnie totalnym hitem jest właśnie ten ciepły produkt, czyli ten różowo właśnie złoty. E, czyli to jest ten. No to jest coś pięknego. Ten szary też jest fajny. Nie powiem, że nie, ale ten mi się tak bardzo podoba. Na zbliżeniu widać, że tam też jest trochę wielowymiarowości, bo nie tylko tutaj jest srebrny, ale bardziej jest to widoczne tutaj. Tutaj gołym okiem widzę, że tu jest i różowy, i złoty właśnie. To jest coś totalnie pięknego. Jeśli chodzi o ten wczorajszy rozświetlacz, to ja też jestem na tak, dlatego że czegoś takiego jeszcze nie widziałam tutaj, jeżeli chodzi o te tanie kosmetyki, dlatego że to jest właśnie coś takiego jak Diamond Bomb, tylko że złote. Więc bardzo mi się to podobało wczoraj właśnie na twarzy, jak sobie patrzyłam. Chociaż na dłoni to takiego wielkiego szału nie robi. O, ledwo jest widoczne, prawda? Więc na dłoni, na swatchu szału nie robi, ale nałożone na policzek naprawdę fajnie to wygląda, bo mamy ciepły blask, więc bardzo fajne, bardzo fajne. Też może to być użyte jako toperek taki właśnie, żeby dodać gdzieś tam tego blasku i myślę, że na powiekach też będzie fajnie wyglądało. No tutaj na palcu też ładnie tutaj odbija. No i jeżeli chodzi o ten sypki rozświetlacz, który, który też nasypałam tutaj sobie, to patrzyłam sobie w świetle dziennym i on wcale nie zostawia tego koloru. Więc ładnie to wygląda i tutaj mamy taki kolor szampański. Tutaj jest po prostu taki żółty, złoty, bardzo mocny. A to jest taki szampański kolor, trochę z chłodnym poblaskiem, ale na mnie większość rzeczy wygląda chłodno. Więc gdzieś tam raczej bym powiedziała, że to jest szampański kolor i właśnie też ma takie ładne drobinki. Bardzo, bardzo mi się on podoba. Chyba Wam nie zdążyłam pokazać z bliska, więc już Wam to robię.
Po tylu godzinach, ale i tak jest widoczny. Widzicie, takie małe drobinki tutaj są, które tworzą właśnie coś takiego błyszczącego, ale nie są takie duże to drobiny jak w przypadku tego wcześniejszego rozświetlacza.
Także podsumowując, ja jestem totalnie zachwycona tymi kosmetykami. Cieszę się, że kupiłam jeszcze je przy promocji jeden plus jeden za złotówkę, <laughs> bo w tym momencie to naprawdę, naprawdę fajna cena wyszła. Także fajnie. No, myślę, że tutaj trzeba jednak potestować to Kobo i Sensique, bo są to fajne produkty. Myślałam, że te pudry może nawet zjadę, może będą słabe, a tutaj jest naprawdę, naprawdę ekstra. No, szczególnie na mnie wrażenie robi teraz ten puder pod oczy, ale w sumie na twarzy też, bo no tak kontroluje to sebum. Wow. Wow, wszystko mi się tu podoba. Puder pod oczy, puder na twarz, to na policzki, rozświetlacz typowej sypki. No i właśnie te drobinki, te drobinki też są przepiękne. Zależy, czego kto potrzebuje, wiadomo, ale tak generalnie uważam, że cała kolekcja jest świetna. Po prostu jest wow. Także jak Wam się coś podoba, coś Was zainteresowało, to myślę, że śmiało można kupować. Czekam na Was oczywiście w komentarzach, a na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa!